Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą, ale dzisiaj z całkiem innej beczki. Ten, ten odcinek, ten, ta część tego filmiku będzie tak troszeczkę reklamą, troszeczkę będzie takim zachęceniem. Dzisiaj tytuł tego filmiku jest Ciało. No, może to jest bardziej filmik dla kobiet, faceci <laughs> może nie będą zbyt bardzo korzystać z tego, ale z, z czym ja dzisiaj przychodzę? Przychodzę tak jakby z drugim moim największym talentem, który posiadam, to jest prowadzenie ćwiczeń dla kobiet. Jest to program autorski, który ja stworzyła, który prowadzę już od dwudziestu lat i on się cały czas modyfikuje i, i ewoluuje, bo dlatego, że ja się zmieniam, to też zmieniał się ten program. Ale chcę Wam powiedzieć, że tak jak już na tych innych moich filmikach mówiłam, jak bardzo ważny jest ruch, dlatego ten ruch stworzyłam już wcześniej, zanim ten mój cały rozwój duchowy się też zaczął, on już cały czas był ten ruch, tylko robiłam to bardziej z takich komercyjnych jakby powodów, czy też bardziej z tego ego, nie? Te ego chciało po prostu zabłysnąć, chciało być kimś. Oczywiście Jerzech też gimnastyczką byłam, dwadzieścia lat ćwiczyła wyczynowo gimnastyka, mam różne tytuły mistrzostw Europy, mistrzostw świata, była w tych całych kręgach takich zawodowych sportowców, także to cała ta moja przeszłość, ten pierwszy okres mojego życia za-, poświęcała sportu. Też mnie to wykształciło w jakiś sposób, stworzyło we mnie ta wytrwałość i te takie dążenie do celu, co też teraz gdzieś tam muszę zostawić za sobą, dlatego że to nie jest już moja droga. Ale wykorzystuję teraz te moje możliwości, te moje umiejętności i cały czas je wykorzystywałam, tylko teraz przychodzę do Was z takim, z taką, z takim zapytaniem też i z, z tym, żebyście się o tym dowiedziały ode mnie, że coś takiego robię. Prowadzę te zajęcia, dlatego Wam o tym mówię tutaj na, z tego, z tego miejsca, dlatego że ten mój program stworzyłam i robię to online. Kiedyś prowadziłam zajęcia stacjonarnie, dzisiaj przerzuciłam się już na ćwiczenia online. Są, prowadzę dwa live'y na żywo w, w, w tygodniu. Jest to taka zamknięta grupa na Facebooku, gdzie możemy wszyscy po prostu korzystać z tego, co już jest nakręcone i e, możecie sobie to odtwarzać po prostu w danym momencie swojego e, dnia, kiedy, kiedy Wam to najbardziej pasuje. Ale to, że jest to grupa zamknięta i też mm, wykupujesz tam taki abonament miesięczny i to po prostu Cię też mobilizuje do systematyki. Bo co ja chcę powiedzieć o tym, jak nasze ciało funkcjonuje? Ono potrzebuje takiej systematyki. To nie ma tak, że teraz jest nowy rok i są zaś nowe postanowienia i idziemy, ćwiczymy miesiąc i potem już odpuszczamy. Ja W tej grupie mam dziewczyny, które po prostu już ćwiczą dwa lata w takim systemie i one cały czas odnawiają co miesiąc, bo to im się tak podoba, bo ją łącza nie tylko ciało, ćwiczenia ciała, ale też wprowadzą tam elementy takich duchowych podróży na koniec zajęć, czy też taniec intuicyjny. I ten mój program cały, on składa się z różnych elementów, gdzie nie spotkałam jeszcze nikogo, kto tak to wszystko połączył, bo ja łączę gimnastyka sportowa, z której się wywodza, bo właśnie ćwiczyła gimnastyka sportowa, była gimnastyczką. Rzeczywiście, że to wypływa z mojej natury, to, to tak jakby nie jest wyuczone to, co ja tutaj robię. To wypływa ta, z takiej mojej instynktu, intuicji i otworza też ten, te zajęcia każdego dnia, czy te, te dwa razy w tygodniu, jak mam te zajęcia, to każdego dnia jest dodawane coś nowego, jest jakaś inspiracja nowo pod wpływem pięknej muzyki. Wyciszamy się tak jakby na godzinę i poświęcamy czas sobie i temu naszemu ciału, rozciągamy go na różne sposoby, budujemy sylwetka, tworzymy ten korpus mięśni, który nas chroni, chroni nasze, nasza energetyka, są te powięzia rozciągane, gdzie one są pościskane bardzo mocno u kobiet przede wszystkim i też nasza gracja, nasze chodzenie. Ja za-, zawsze jak na przykład prowadziłam kiedyś ćwiczenia na żywo, no to kobiety, wie, wiecie, wszystkie w sumie dziewczyny znam, które są w mojej grupie, ale <clears throat> kiedy spotykałam je na, gdzieś na mieście, to zawsze od razu wiedziałam, że one chodzą do mnie, bo ich postawa się zmieniała. <clears throat> One po prostu sylwetka miały wyprostowaną, głowa do góry, nie jakoś arogancja, tylko taką gracja, bo te moje ćwiczenia, one są tak stworzone, że tam jest bardzo dużo takich ruchów baletowych, bo ja połączyłam właśnie gimnastykę sportową, balet, joga, elementy pilatesu, elementy oddychania prawidłowego, plus wibrogimnastyka, plus tai chi, wszystko to łącza w jedno, tak jakbyście miały taki pakiet gotowy, pełny, całkowity w jednym, w jednych ćwiczeniach, że nie musicie iść potem na joga, nie musicie iść tam na tai chi, nie musicie na oddychanie iść, na taniec intuicyjny, tylko macie to wszystko w tym jednym pakiecie. I teraz chcę Was po prostu do tego zachęcić, żeby te osoby, które tutaj poczują się w jakiś sposób zachęcone do tego, żeby ze mną ćwiczyć, poza tym, co tutaj robię z tymi takimi, z tymi przemianą tych programów wszystkich, które są w naszej, odinstalowania tych programów, które, które są w naszej świadomości, to oprócz tego jeszcze mocno skupią uwagę właśnie na tym ciele i nie jest moim celem bycie jakąś chodzącą modelką, czy tylko skupianie się na tej skorupie. Nie, u mnie celem jest samopoczucie i też przede wszystkim sprawność. To jest najważniejsze. Ja nie patrzę na sylwetka kobiet i nie, jeżeli chcesz u mnie schudnąć, czy doprowadzić się do jakiegoś, nie wiem, stanu y, tego, co tam widzisz w telewizji, to to nie jest to miejsce. To od razu możesz od razu opuścić ten filmik i to nie jest to miejsce. Moim celem głównym <clears throat> jest doprowadzić Cię do tego, żebyś czuła się sprawno, żebyś czuła się elastyczno, żebyś mogła mieć swoje ciało na tyle sprawne, że jak się przewrócisz, to nie zrobisz od razu gleby na ziemię, tylko polecisz, polecisz i zrobisz przewrót w przód i od razu staniesz na nogi, że się nie obalisz tak, żeby się połamać, nie? Tu chodzi o to i przede wszystkim o to, że Twoja psychika w tym momencie odpoczywa, relaksuje się, zaczyna iść na inne myśli i Twoje ciało zaczyna dostawać takiej energii i takiego poczucia, że Ty zaczynasz o nie dbać. I to jest tutaj tym głównym moim celem. I mój program jest naprawdę genialny, bo połączyła te wszystkie metody w jedna i one cały czas się to gdzieś tam rozwiją. Czyli jeżeli jesteś zainteresowana, napisz do mnie na maila i ja wtedy Cię pokieruję dalej, co dalej zrobić. I można, zapraszam wszystkie osoby, które tutaj zostały gdzieś wywołane, czy poczuły się zachęcone do takiej lekcji gratisowej, próbnej, żebyście mogły wejść do grupy i zobaczyć, czy to jest coś dla Was, czy nie. I jeżeli nie, to wychodzicie po prostu i nie, nie płacicie mi nic za te, za ta pierwsza lekcja próbną. Także zachęcam Was bardzo do tego. Mój program nazywa się Jamin-Pilates, tak go kiedyś nazwałam i tak ta nazwa została, ale to wszystko właśnie cały czas się rozwija i, i teraz połączyłam tak jakby ciało z duchem i robię to w taki, w taki harmonijny sposób, że jest to wszystko za, za, zapeł, zapeł, zapełnione jakby te wszystkie nasze potrzeby, które my potrzebujemy na dzisiaj. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze za uwagę i zapraszam do kontaktu na mojego maila. W opisie będzie kontakt do mnie i piszcie mi na maila i dziękuję Wam bardzo i czujcie się zaproszone na moja lekcja próbną. Do widzenia, cześć, pa pa.